Dawna przyjaciółka Dody ujawnia szczegóły z przeszłości. W tle kontrowersyjny temat aborcji. W najnowszym odcinku podcastu Szalonego Reportera gościem była Diana Schafter. Osoba, która jak się okazuje była bliską przyjaciółką Dody, jednej z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego show biznesu. Rozmowa szybko przybrała zaskakujący obrót. Diana postanowiła powiedzieć o kulisach ich dawnej relacji, nie szczędząc kontrowersyjnych szczegółów. Największe poruszenie wywołał jednak temat aborcji, a dokładnie trzeciej aborcji, o której miała powiedzieć Diana z własnej perspektywy. Jak twierdzi, była osobiście obecna z Dodą w klinice, w której miało dojść do zabiegu.
Widziałaś, byłaś świadkiem, wiesz, co wiesz, co widziałaś.
Wiem, co widziałam. To była i trzecia z tego, co wiem, aborcja. No, tam. No. Tak.
Trzeci raz usunęła dziecko i ty przy tym trzecim razie na ile uczestniczyłaś? Nie mówmy o tych dwóch pozostałych, dobra, wiesz o nich, ale mówmy o tym, co byłaś, widziałaś jakby i zaświadczasz sobą.
No. Tak.
Towarzyszyłaś jej w wycieczce do kliniki?
Tak. Byłam.
To było poza Polską, tak?
Tak.
I byłaś razem z nią i no, no na tyle jesteś pewna, tak dopytuję.
Nie tylko ja. Nie tylko ja. No.
Okej. Dlatego mówię, to jest sto procent pewne, ponieważ byłaś z nią w klinice aborcyjnej, gdzie wykonywała aborcję, koniec, kropka.
Moim zdaniem, tak. Moim zdaniem, tak. Tak. Moim zdaniem ta, ta ostatnia aborcja popsuła jej parę spraw kobiecych, moim zdaniem. No. No to jest też nielegalne, więc wiesz tam. Ale moim zdaniem też jej popsuło kobiece sprawy, bo zawsze miała problemy z, no trochę z hormonami, czy tam bolesne miesiączki w ogóle, nie?
Ujawnienie takich informacji, a zwłaszcza w przestrzeni publicznej, wywołało spore emocje i podzieliło internautów. Część z nich oskarża Schaffer o próbę zaistnienia kosztem prywatności innych. Inni uważają, że celebryci powinni się liczyć z tym, że ich przeszłość może zostać ujawniona. Doda nie odniosła się jeszcze publicznie do tych rewelacji, choć można przypuszczać, że sprawa nie pozostanie bez echa. Szczerze mówiąc, nie polecam nikomu takiej znajomej, niezależnie jakie są ich relacje, nie powinna prać prywatnych brudów za chwilę atencji. HiHania dotrzymała słowa. Spektakularny finał TikTokowego wyzwania z milionem polubień. Jakiś czas temu na TikToku pojawił się trend, w którym widzowie pytali swoich ulubionych twórców internetowych, na ile polubień odwiedzisz mnie w domu. Pozoru zabawa zabawą szybko stała się wiralem, a jednym z najgłośniejszych przykładów była sytuacja z udziałem HiHani, popularnej influencerki znanej między innymi ze współpracy z Frizem. Podczas jednej z interakcji z młodą fanką, HiHania rzuciła z pozoru nierealną liczbę miliona polubień jako próg do spełnienia warunku.
Ile like musi być pod tym filmem, żebyś przy, przyjechała do mojego domu w Tuchowie? Proszę. Nie.
Dobijemy to, dobijemy.
Wydawało się, że to tylko żart lub chwytliwe wyzwanie, które nigdy nie dojdzie do skutku. Ku zaskoczeniu wszystkich, dziewczynce udało się zdobyć ponad milion dwieście lajków pod swoim filmem, co przebiło oczekiwania i pokazało ogromną mobilizację społeczności TikToka. Po ponad dwóch miesiącach od publikacji HiHania zgodnie z obietnicą odwiedziła swoją fankę, zabierając ze sobą także świeżego, innego twórcę z ekipy. Wideo z tej wizyty pokazuje, jak wielkie znaczenie miało to spotkanie dla młodej dziewczyny. Emocje, radość i wzruszenie w jej oczach mówią więcej niż tysiąc komentarzy.
Siema! Dzień dobry! <laughs> Dzień dobry.
Cześć. Ale się udało, co? Nastresowałaś się? Słodziaku, chodź, wstawaj.
Hej!
Super cię zobaczyć. Gratulacje jeszcze raz milion lajków. Mi się udziela. No i zabrałam małą niespodziankę ze sobą w postaci Bartka.
Super. Tak jest. Dzień dobry.
Cała sytuacja pokazuje, że internet mimo swoich ciemnych stron potrafi również tworzyć piękne, inspirujące historie. Dotrzymanie słowa przez HiHanię zdobyło duże uznanie wśród fanów i pokazało, że nawet pozornie nierealne wyzwania mogą zakończyć się czymś bardzo realnym, spełnionym marzeniem. Jakiś czas temu polski internet podbiła afera, a dokładnie mówiąc afera, która nosiła nazwę Pandora Gate, którą nagłośnił Sylwester Wardęga wraz z Konopskim. Jak dobrze pamiętacie, wszystko kręciło się wokół ofiar polskich youtuberów. Jak się jednak okazuje, przykre sytuacje nie dotyczyły tylko widzów, a także samych twórców. Jeden z polskich streamerów, czyli MokrySuchar, szerzej znany jako Ziarniak, w rozmowie z Gimperem i Revo na kanale Zgrzyt podzielił się smutną historią dzieciństwa, gdyż padł ofiarą P D F a. Dokładniej mówiąc, Dominik podzielił się z widzami, że w młodości grał w C S A na publicznych serwerach. Chłopak, jak sam mówi, w tamtym momencie miał dziewięć lat
Ja miałem wtedy osiem czy dziewięć lat? Chyba dziewięć, dziewięć, dziewięć.
dziewięć lat mówiłeś cioci.
i jak możemy usłyszeć, miał wtedy kontakt z adminami serwera. Często nawet spotykali się na komunikatorach i po prostu rozmawiali.
I ja tam grałem regularnie na jednym serwerze, tam gdzieś tam się już zapoznałem z adminami i tak dalej. Zosta- nieraz gadaliśmy sobie już na Skype'ie wręcz, jakoś wieczorami po gierkach tego C S a i tak dalej.
Pewnego razu został sam na sam z jednym ze starszych adminów. Jak opowiada Suchar, ten facet miał grubo ponad trzydzieści lat.
Zostałem sam na sam z jednym z adminów serwera. No i on mnie, to był jakiś dorosły ziomek, myślę, że spokojnie po trzydziestce nawet.
W momencie, gdy zostali we dwoje, połączyli się na kamerce, gdzie mężczyzna zaczął się onanizować, co więcej zachęcił również do tego samego swojego rozmówcę, który, podkreślam, miał w tamtym momencie dziewięć lat. Nieświadomy dzieciak na nieszczęście posłuchał dużo starszego kolegi i do kamerki zrobił to, o co poprosił go administrator serwera.
On mnie tam zapytał, czy wiem, czym jest masturbacja, walenie k***a i tak dalej. No ja mówię, że nie wiem, o co chodzi. No i on normalnie mi mówi, że to jest, wiesz, to jest takie, że właśnie, że bierzesz penisa i że go w rękę i odpalił mi kamerkę i normalnie pokazał mi swojego takiego, pamiętam, owłosiony, gruby f***, pamiętam. I pokazał mi, jak to się robi. No i powiedział, żebym spróbował też i odpalił sobie taki filmik. Pamiętam, że wysłał mi filmik jakiś, nie pamiętam, czy to było na, na RedTubie, czy na czymś innym. No takie, wiesz, taki p***, no nie? On też powiedział, żebym odpalił kamerkę i on mnie poprowadzi, jak to zrobić. No i ja też odpaliłem kamerkę.
No, hardkorowa historia, dlatego ja pytałem, czy to wiesz.
Normalnie, normalnie na swojego f***a kamerkę dałem i normalnie ten, normalnie w pokoiku mama gdzieś tam w kuchni tuż za ścianą, a ja normalnie na kamerce, przy ziomeczku, ponad trzydziestoletnim, spokojnie, taki wiesz, gruby, chamski, alkoholiczny głos. Normalnie próbuję walić. Próbował się już więcej kontaktować, ani, ani nic takiego. Przynajmniej nie kojarzę, żeby takiej sytuacji.
Czy wyczuł moment i...
Myślę, że albo byłem ofiarą ten, ten chwila i on se walił przy mnie, gadając ze mną, no bo walił k***a, pokazywał mi, jak wali k***a.
Lewandowski rezygnuje z reprezentacji, dopóki Probierz jest selekcjonerem. Robert Lewandowski, najlepszy strzelec w historii reprezentacji Polski, osiemdziesiąt pięć goli w stu pięćdziesięciu ośmiu występach. Ogłosił w mediach społecznościowych, że zawiesza grę w kadrze narodowej, dopóki selekcjonerem pozostaje Michał Probierz. Decyzja ta jest konsekwencją utraty kapitańskiej opaski, którą Probierz przekazał Piotrowi Zielińskiemu. Lewandowski w swoim wpisie napisał: biorąc pod uwagę okoliczności i utratę zaufania do selekcjonera reprezentacji Polski, postanowiłem, że dopóki jest trenerem, rezygnuję z gry dla reprezentacji Polski. Mam nadzieję, że jeszcze będzie mi dane zagrać dla najlepszych kibiców na świecie. Polski Związek Piłki Nożnej oficjalnie potwierdził zmianę kapitana, informując, że Probierz osobiście zakomunikował zawodnikom i zespołowi tę decyzję. W reakcji na tę sytuację Probierz stwierdził, że utrata opaski była dla dobra kadry i że Lewandowski się z tym zgodził, choć samo zawiadomienie według selekcjonera miało miejsce telefonicznie. Reakcje społeczności są podzielone. Część kibiców wyraża zrozumienie i solidarność z gwiazdorem. Inni zaś zarzucają mu, że porzucił drużynę. Nie zabrakło głosów od osób bardziej medialnych. Wojciech Kowal-Kowalczyk, czyli kiedyś reprezentant Polski, dziś komentator w kanale Zero. W dość wulgarny sposób zaatakował Michała Probierza, mówiąc, że największym problemem był czas podania tej informacji do mediów społecznościowych.
Słuchaj, dla mnie debilizm selekcjonera po, y, po, y, polega na, wiesz na czym? Zgrupowanie zaczęło się w poniedziałek. W poniedziałek było dać ten kurwa komunikat. Jak chciałeś go kurwa dać w niedzielę dwa dni przed Finlandią. Rozjebać całkowicie szatnię.
Dlatego nie wiemy, co się wydarzyło w międzyczasie. Może Michał Probierz zobaczył, jaka jest szopka związana z tą niby niespodzianką Roberta Lewandowskiego dla Kamila Grosickiego.
Gówno się wydarzyło w międzyczasie. A tam, dajcie spokój tam.
Co więcej, nawet Sylwester Wardęga poruszył ten temat, mówiąc, że ta cała sytuacja jest dość smutna z racji na to, jak wiele Robert dał dla polskiej reprezentacji.
To jest kurwa takie smutne ogólnie. Ale też trochę rozumiem ludzi, kibiców, no bo jakby no to jest najważniejsze, powinno to być też, no bo Robert dużo dał tej reprezentacji, naprawdę dużo dał. I wiadomo, że zaraz ktoś powie, strzelał to on dla Niemców, a nie dla Polaków. Dla Niemców strzelał więcej.
Co ciekawe, selekcjoner ujawnił ciekawy wątek, mianowicie w momencie jak zadzwonił do Roberta, to ten chciał w cwany sposób wybielić się wizerunkowo i to on sam chciał przekazać do mediów informację, że rezygnuje z opaski kapitana. Jednak Michał Probierz, jak sam przyznaje, nie mógł na to pozwolić, gdyż była to jego decyzja.
Robert przekazał mi, że chciałby, żeby on sam zrezygnował z tej opaski kapitana, żeby podać taką informację. Przekazałem mu, że akurat tego nie zrobię, bo to jest moja decyzja i taką podjęliśmy. Jeżeli chodzi o czas, jaki miał Robert, to jest ponad godzinę na to, bo żeby, żeby o tym wiedzieć, dlatego nie, nie było to jakoś też zrobione. Uważam, że w danym momencie była to najlepsza
Czy Lewandowski mógł nie rezygnować z kadry, tylko po prostu przyjąć do wiadomości to, że już nie jest tej kadry kapitanem, bo tego oczekuje od niego większość tak zwanych moralistów. W teorii mógł, w praktyce nie mógł. Piłkarz na tym poziomie zawsze ma swoje ego, ma swoją godność i nie daje sobą pomiatać. Nie może facet przyjechać jak gdyby nigdy nic na zgrupowanie kadry, gdzie przez jedenaście lat był kapitanem i powiedzieć, no dobra, to teraz Zieliński jest kapitanem, to ja tu sobie będę stał z boku i się przysłuchiwał. No nie, gdyby tak zrobił, to byłby piździelcem, a gdyby był piździelcem, to nie byłby Lewandowskim, nie doszedłby tam, gdzie doszedł. I teraz mamy starcie, Probierz czy Lewandowski? Lewandowski czy Probierz? Czy będzie przynajmniej trzeci zwolniony przez Lewandowskiego selekcjoner, czy będzie pierwszy raz, gdy to Lewandowski zostanie pogoniony przez selekcjonera? Innymi słowy pytanie brzmi, co teraz zrobi Cezary Kulesza? Będzie trzymał kciuki za Michała Probierza.
Polska na ustach całego świata. Coraz więcej zagranicznych twórców internetowych promuje nasz kraj. W ostatnich latach Polska staje się coraz częstszym celem podróży dla zagranicznych twórców internetowych. Znani youtuberzy i streamerzy odwiedzają nasz kraj nie tylko w celach prywatnych, ale także w ramach realizacji popularnych materiałów, które później trafiają do milionów widzów na całym świecie. Najnowszym przykładem jest brytyjska grupa Sidemen, która w swoim najnowszym odcinku odwiedziła Energylandię, największy park rozrywki w tej części Europy.
Liczymy trzy razy, proszę Państwa. Ja Energy, a Wylandia. Uwaga, Energy! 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 Yeah! Energy! Yeah!
Nagranie w Polsce to dla Sidemen nie tylko efektowny content, ale również ogromna promocja dla naszego kraju. Dzięki temu Polska pokazuje się światu jako nowoczesne, atrakcyjne miejsce pełne możliwości i rozrywki na światowym poziomie. To silny kontrast wobec utrwalonych stereotypów, które przez dekady przedstawiały nas jako część zacofanego wschodniego bloku Europy. Tego rodzaju projekty pomagają nam skutecznie odcinać się od przeszłości i budować nowy, pozytywny wizerunek Polski jako kraju dynamicznego, otwartego i przyjaznego dla młodych ludzi z całego świata. To jednak nie jedyny przykład. Ogromną popularność wśród młodszej widowni zdobyły też transmisje na żywo znanego amerykańskiego twórcy iShowSpeeda.